Testy zakończone i jest rekord. Jest rekord w mojej karierze dosyć takiej sporej. Rekord uzyskanej energii z pojemności baterii. Także zapraszam na film. Siemano. Dzisiaj u mnie będzie najdłuższy test, jaki robiłem. <laughs> Ever chyba tak naprawdę. A tych testów, no zobaczcie, jest tutaj dosyć sporo. Dlaczego najdłuższy test? Słuchajcie, bo do testów, no wreszcie przygotowana została bateria dwanaście przecinek osiem wolta sześćset dwadzieścia osiem amperogodzin, czyli osiem kilowatogodzin w baterii dwunastowoltowej i dodatkowo z B M S-em trzysta amper, co zostało przetestowane i te trzysta amper szło bez problemu żadnego. Dodam jeszcze, e, rozmawiałem troszeczkę z różnymi ludźmi z branży e, łodzi, nie łodzi, tych spraw. Taka bateria, powiem Wam, idealnie nadaje się do łódki, do pływania cały dzień. A z testem też zwlekałem przez to, że czekałem na ładowarkę, też od WattCycle. A to nie jest zwykła ładowarka, tylko ładowarka o, do góry nogami, ale najważniejsze co jest, ona jest sześćdziesięcioamperowa. I zobaczymy, w jakim czasie ta ładowarka naładuje tą baterię. Myślę, że będzie to około jedenastu godzin ładowanie od, że tak powiem, pełnego rozładowania do pełnego naładowania, bo oczywiście dwanaście woltów też ma straty, czyli tutaj sześćdziesiąt amper, tutaj sześćset amperogodzin, jedenaście godzin powinno się zmieścić. Także już jest bateria naładowana. Dodatkowo jeszcze sobie mm, przetestuję, bo bardzo ciekawie to wygląda. Wyświetlacz, jeszcze takiego wyświetlacza nie widziałem na ładowarce, przeważnie tylko było napięcie. A tutaj jest wyświetlacz, jeszcze doładowałem baterię, zobaczcie, liczy amperogodziny, ile zostało wstawione, no i ile jest e, volt, nie? Dodatkowo bateria ma połączenie przez Bluetooth. Przyszła najnowsza <clears throat> aktualizacja aplikacji WattCycle'a i, że tak powiem, dobra, fajna rzecz, ale mnie denerwuje, bo już nie można na przykład włączyć ładowania, rozładowania tutaj zdalnie, trzeba się zalogować. Z jednej strony to jest fajne, dla mnie, dla testów to ja mam tych aplikacji tyle, że musiałbym się wiecznie do nich, że tak powiem, mm, o, no logować, rejestrować, nie? Ale to zostało przetestowane na wcześniejszej wersji aplikacji, wszystko ogólnie działa, także podgląd działa, wszystko działa, ale zarządzanie baterią y, można zrobić tak, że ktoś nie przyjdzie się z Bluetoothem, nie podłączy z jakiejś innej aplikacji i wam tutaj y, nie pogrzebie, y, bo jest zablokowana. Mam nadzieję, że to będzie działać. No ale dobra, dzisiaj nie o yy, tym, znaczy o wszystkim ogólnie. Także no, jest rano, odpalam, <laughs> bo to zejdzie, żeby się do wieczora, że tak powiem, rozładowała. A ładowanie zostawię na całą noc, bo to, to, to będzie się ładować i ładować i ładować. No niestety, tak to wygląda. E, z dużymi pojemnościami i małymi napięciami. Także trzeba zrobić e, hmm, nową listę albo przedłużkę tutaj w dół, no bo już się nie mieszczę z testami baterii dwunastowoltowych. I dobra, nie ma co tutaj mam rolić, czas leci. Odpalam, odpalamy ten sam watomierz co zawsze. E, praktycznie to samo obciążenie. Mi chodzi bardziej o pobór, żeby był przeważnie ten sam, także leci pięćset czterdzieści cztery waty. Tutaj mamy sześćset dwadzieścia osiem watogodzin, czyli około dziesięć godzin będzie test trwał, bo też musimy liczyć straty. Zobaczymy, ile z tych osiemset trzydzieści osiem watogodzin uda się wyciągnąć. I to jest właśnie ważne, słuchajcie, to jest ważne, <clears throat> że tu jest długi okres czasu testu. Też. Także to też jest ważne, bo straty przetwornicy są stałe i niby powinno być tak samo, ale jednak długość tego czasu jest jakby nie było długa. Temperatura w pomieszczeniu szesnaście stopni. Tam pewnie jest troszeczkę mniej na dole, ale to tam mówię, a no przecież. Jaka jest temperatura? Słuchajcie, bo temperaturę akurat widzę baterii. I temperatura, no szesnaście, na ogniwach jest po dziesięć stopni, o widzicie, ogniwa mają po dziesięć stopni. Tutaj jest szesnaście i MOSFET czternaście. MOSFET będzie najbardziej gorący. A to nie wiem, czy to nie jest średnia czasem. Nie, średnia nie może być. Ja już tam nie pamiętam dokładnie. To już tam mówię, mądrzejsi zawsze z tego więcej wiedzą. No a mnie najważniejsze jest, czy ona działa, czy nie działa. I z baterii wychodzi sześćset siedemnaście watów, czterdzieści pięć amperów leci, dla niej to żaden problem. Także obserwujemy temat. Ten licznik to jest w ogóle jakiś magiczny. Nie wiem, z czego ten B M S liczy, chyba że musiałaby parę cykli zrobić, może by się nauczyła. Jak na razie to głupoty pokazuje. No i tyle. Lecimy, słuchajcie. Lecimy z tematem. O, popatrzcie. Skleroza nie boli. A nie. Widzicie, zapomniałem odłączyć ładowarkę. Ale przeważnie ładowarki mają tak, że trzeba je wypiąć z sieci i wpiąć z powrotem, żeby ona zaczęła e, znowu ładować. Także e, <laughs> ja już złapałem się, czy wentylator huczy, nie? Także wypinamy ładowarkę, żeby tutaj jakieś nie lewych prądów nie robiła. I rozładowujemy. Także kilka testów już na strzała. Dobra. <clears throat> To przyjdę tu za jakieś pięć godzin, zobaczymy, co się dzieje. <laughs> Szybciej nie ma sensu.
Znowu bubla szczeliłem <laughs> z tym rozładowaniem, bo liczę, że to idzie pięćset czterdzieści watów, nie? A tu jest sześćset dwadzieścia osiem watogodzin. Ja muszę liczyć do kilowatogodzin, że to osiem tysięcy trzysta osiemdziesiąt. Także no, dłużej to potrwa jak hmm, dziesięć godzin, <laughs> niestety. <laughs> Kurde, żeby mi dnia wystarczyło, bo jest czternasta dwadzieścia dziewięć, czternasta trzydzieści. A tu zeszło, zobaczcie, dopiero do sześćdziesiąt trzy procent. Także będzie to jechało i jechało. No nic. Cóż poradzić. Jutro do południa się naładuje. Nie, naładować się szybciej naładuje, bo akurat ładowarka około chyba osiemset watów, yy, czyli dwadzieścia amper. A wychodzi nam ile? On mi tu wam amperków nie pokazuje. Ale zaraz tutaj, o, zaraz ile amper wychodzi, moment. Już sprzęty bierzemy. O, weźmiemy czterdzieści, ustawimy na D C. I w kabelek. Cyk. Oj, więcej. <laughs> Kurde, człowiek się przyzwyczaił do pięćdziesiąt jeden przecinek dwa wolta. I teraz tutaj jaja. Mamy czterdzieści sześć amper, także do tego to mam czterysta sześćdziesiąt. pięćset, sześćset, no mówię, trzynaście godzin rozładowania, jakoś tak mniej więcej. No dobra, leci. A z drugiej strony przecież tutaj ampery idą. Powiem wam, dzisiaj ja kurde jakiś taki rozkojarzony jestem. No przecież idzie czterdzieści sześć i dwa. Tak to jest, jak się z roboty na robotę przeskakuje, to później takie jaja wychodzą. No i dobra, lecimy. No prawie dziesięć godzin testu. Fiu, fiu, fiu. Kurde, ja to moje te przeliczenia to są masakryczne. dziewięć i pół, pięć kilowatogodzin. Wyciągnięte. A tu jeszcze, ho, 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 panie. Ile tu jeszcze prądu jest, także lecimy, lecimy. Która jest? osiemnasta trzydzieści, no nie. Skończę jednak dzisiaj test. <laughs> Ha, kurde. I ładował będzie się do jutra, do rana pewnie. Także lecimy, lecimy. Przychodzę, a tu cisza, także moje zdziwienie było, jest, znaczy już było, bo <laughs> to było dosyć takie poważne. Czyżby nagle się bateria rozładowała? Bo byliśmy tu, jak było przed, że tak powiem, niecałe dziesięć godzin. Minęło jedenaście godzin.
I tu się za dużo nie zmieniło. I z tego, co sobie teraz dopiero zacząłem przypominać, yy, ta przetwornica chyba dziesięć, jak ma dziesięć godzin pracy, to się chyba wyłącza, coś mi się tak wydaje. Także nic nie pstrykałem, ani nic, bo bateria ma jeszcze trzydzieści procent, także jeszcze może popracować. Jedyne, co mogę zrobić, to mogę ją wyłączyć i włączyć z powrotem. I zobaczymy, co się dzieje. I chyba tak po prostu jest, że dziesięć godzin i ona się chyba automatycznie wyłącza. Żeby czegoś nie rozładować, czy co? Powiem, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale tak wychodzi. Ja tu chyba mi jeden test gdzieś jakiś robiłem właśnie i też tak samo mi się e, zrobiło, tak sobie przypominam. Także no, kurde, ja bym chciał pójść spać o normalnej porze. Jest dwudziesta dwadzieścia jeden. A tu jeszcze, no, fiu, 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 sześć, pięć i pół kilowatogodziny wyciągnięte. Tu jest osiem, także tylko do siedmiu. Kurde. Niedobre to, niedobre. No dobra, lecimy. Leci dalej, procenty, wszystko. Jak to no teraz co ogniwa sprawdzę, jak to godzinę się nic nie działo. <laughs> Ani rozjazdów, ani czego. Na razie nie ma rozjazdów, niczego nie ma. Bo nie ma być do czego, temperatur też nie ma też, bo nie ma być do czego temperatur, jak bateria stała godzinę i się nic nie działo. No dobra, lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj tyle, bo i tak jej dzisiaj nie rozładuję. Nie ma opcji. Znaczy rozładuję, ale ja nie będę tutaj, że tak powiem, siedział po nocach. Mamy tak, sześć tysięcy sto dwadzieścia watogodzin nabite. Napięcie jeszcze na baterii trzyma. To już dwadzieścia procent sobie miga. Ale napięcie trzyma jeszcze elegancko wszystko, także ona jeszcze będzie oddawać i oddawać. No i tyle, i reszta jutro. Także sześć tysięcy sto dwadzieścia trzy. W razie jakby się zresetował, nie powinien, bo baterie są wymienione. Także powinien trzymać pamięć, tylko tam zegar pójdzie. Wyłączam. Zobaczymy, czy jakichś poborów postojowych nie ma. Nie ma nic. Napięcie sobie, to sobie tam powraca na spokojnie. Tyle. Do jutra. Jutro pewnie z dwie godziny jeszcze jakoś tak, tak sześć, bo i więcej nawet może. Powiem wam, nie chcę się liczyć. Ja to tak przeważnie zostawiam i sobie działa, przechodzę i się rozładuje, ale e, te baterie to mają <laughs> po sto amperogodzin, maksymalnie pięć kilowatogodzin. A tu no, <laughs> niestety nie policzyłem jak zwykle. Myślałem, że już się uda. <laughs> Życie. Dobra, reszta jutro. Już. Myślę, że inaczej. Naładować się raczej powinno jutro naładować, bo akurat będzie ładowana sześćdziesięcioma amperami, a, a rozładowywana jest czterdziestoma, także na godzinę dwadzieścia amper różnicy.
A to już dużo, dużo robi. Dobra, do jutra. No i dobra, mamy kolejny dzień. Miało być z rana, ale dostałem wiadomość, że cztery dni już w jednym domu nie ma ogrzewania, także pojechały e, dwa powerbanki. No i w piecu się już pali, ludzie się grzeją. Masakra, powiem wam. Ale ciekawy temat, bo jedni z tego trafo mają prąd, a drudzy z tego trafo nie mają prądu. Cztery domy w Zagórzu zostały bez prądu i tak od niedzieli, dzisiaj jest czwartek. Kurde, inni się jakoś tak poratowali, tutaj nie było sytuacji, także dostałem wiadomość, pojechałem, zawiozłem powerbanki na zmianę, przekładka i już teraz będzie ok. A ja co? Kontynuacjon. Mam nadzieję, że się nie zresetował. Nie, trzyma, mówiłem, że, mówiłem, że baterie będą trzymać. To trzyma elegancko. Także lecimy z testem dalej. Ten się, o, nawet, nawet też trzyma komunikację elegancko. Waty lecą, wszystko leci, także lecimy z teścikiem dalej, żeby to jeszcze dzisiaj naładować. Kurde, nie zdążyłem, w ostatniej chwili. <laughs> Tyle co się przetwornica wyłączyła. Ja zacząłem włączać nagrywanie, to piu, do dziesięciu voltów zjechało. Także, <laughs> kurde, ale jaja. Sam raz. Słuchajcie, brawa. siedem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden watogodzin, bo przetwornica przy dziesięciu voltach się wyłącza. A tu jeszcze, jeszcze by pewnie chciał. Zobaczmy, jak tam się ogniwa rozleciały. No już jest dół, dół, <laughs> dolny dół. Ale wstają, wstają ładnie, elegancko. Temperatur nie ma, bo nie ma być z czego tutaj temperatur. Także mamy wynik. Wynik zapisuję i co? I, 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 i trzeba przełożyć watomierz i lecimy w drugą stronę. Także już się za chwilkę widzimy. Wynik zapisany i już wam powiem, <laughs> na początku filmu jeszcze wrzucę, jest rekord i to taki dosyć spory. Ale to już na końcu będzie. Także lecimy w drugą stronę. Wtyczku. A, panie, właśnie. Czekaj pan. Panie, panie, znowu będą jaja. Resecik. O, kurde. Resecikujemy. O, i lecimy w drugą stronę. Drugą stroną lecimy. Cyk, cyk, cyk. Gniazdeczko mamy. Już odpala się. Koleżanka. Co tu tam pokazuje? White battery. Coś tam poklikało, nie poklikało. jedenaście siedem. A, pamiętało chyba ostatni ten. Ale wieje na mnie tym wiatrakiem. I lecimy.
pięćdziesiąt osiem amper jest pchane. Tutaj nam liczy amperogodziny, tutaj nam liczy czas. Także jestem ciekaw. Raczej jak się naładuje do pełna, powinno to zostać. Nie wiem, pierwszy raz testuję ładowareczkę, ale idzie pięćdziesiąt osiem amper. Tutaj coś nam idzie. A tu nam komunikację zgubił. <laughs> Halo, panie. Halo. Coś się zgubił, biedaczek. No, jeszcze raz. Pomiń. No i się aplikacja zawiesiła. A czemu to tak? Bluetooth mamy, to mamy, to mamy. Okej, dobra, weźmy to jeszcze raz. Eee, pyk. Ciach. Niech się od nowa połączy. Że przez to się rozładowała. No. Różnie to jest. O, i teraz mamy. Bo on widzi jeszcze tą drugą. Tą jeszcze widzi. O, to też mu wysyła sygnałka. A jest, dobra. Coś tam w komunikacji, błędy połączenia. Leci sześćset dwadzieścia dwa waty do baterii, pięćdziesiąt pięć amper. Także czas ładowania ile? pięćdziesiąt pięć, pięćset pięćdziesiąt. Kurde, z dwanaście godzin, a jest czternasta. Kurde, znowu mi się wybrał. No dobra, to już będzie chyba musiało do rana stać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie leci elegancko. A, przetwornicę muszę jeszcze wyłączyć. Ale nie chodziło. O. A, bo wypiąłem wtyczkę. Ja to wiecznie sklerotyk. No dobra, leci. Wszystko nam tutaj leci elegancko. Się ładuj. A ja idę ogarniać tematy dalej. Tyle. A ja wam podoba mi się ta bateria. Kurde, taki klocek. trzysta amper. dwieście nawet, no mówię, dwieście amper to jest przy dwunastu woltach tak. Lecimy z testem dalej. I półmetek. pięćdziesiąt dwa procent naładowane. Mamy yy, trzysta sześćdziesiąt jeden amperogodzin w sześć godzin. A wciągnięte jest pięć tysięcy trzysta osiem watogodzin. No osiemset watów pobiera z sieci, osiemset osiemdziesiąt jeden pobiera. A tutaj nam pokazuje ile? A tu nam nic nie pokaże. <laughs> siedemset pięćdziesiąt pięć. O.
pięćdziesiąt sześć amper, a tu pięćdziesiąt osiem amper. Pokazuję. Ładowanie pięćdziesiąt osiem, na baterii pięćdziesiąt sześć, także straty, straty, straty. A tu są przewody przy tej ładowarce dziesięć milimetrów kwadrat i takie, takie ciepłe. Tylko przewodu jest, no, z metr. Będzie metr przewodu. Stąd aż tam będzie metr przewodu. Także fajnie, że długie. No i takie ciepłe, no. Jak na ciągłe sześćdziesiąt amper to ciepłota, że tak powiem, standardowa tych przewodów. Nie ma tragedii żadnej. Także hmm, się nie naładuję dzisiaj. Nie wiem, czy nie przerwę też ładowania. I jutro reszty nie będę ładował. No tak, ja nie lubię takich rzeczy na noc zostawiać. To już jest dwudziesta. Nie wiem, taki trochę jestem zmęczony. Zobaczymy, do którego momentu. Przerwa była z rozładowaniem, to i może być przerwa z ładowaniem. Tu więcej e, nie da się wyciągnąć, tylko mniej, a z drugiej strony może się tylko więcej dać naładować, ale to tam parę godzin dla, dla B M S-a to o ja, jak dla mnie nie robi żadnej różnicy. Także będę widział. No i tyle. No i tu niech się ładuje, a ja idę spać. A jak się ładuje, nic mu nie będzie. Że tak powiem, przez e, okres czasu siedmiu godzin nic tu się nie działo, przewody mają tam sobie swoją ciepłotę, ani w prawo, ani w lewo. Bateria się zachowuje e, bardzo dobrze, stabilnie wszystko sobie leci, także nie ma czego tutaj szukać. A jak ją wyłączę, no to mi się to wszystko pokasuje, a nie chcę, żeby mi się pokasowało. Także interesuje mnie właśnie tutaj ten cały wynik tutaj. czterysta czterdzieści cztery amperogodziny mamy nabite, sześćdziesiąt pięć procent. Także gdzieś do północy pewnie się naładuje. A my widzimy się jutro. Dzień dobry. Dobra. <laughs> Mamy rano. Rano jak rano, to już powiem wam po ósmej. Jacket wziąony. I tak, yy, od początku. Naładowane do pełna. Ona co? Nie włączyłem z tego wszystkiego, ale już jesteśmy. Naładowany do pełna. Mamy czternaście przecinek sześć wolta, sześćset siedemdziesiąt siedem amperogodzin. Ładowało się jedenaście i pół godziny.
Nabity podkoreczek. Trzeba będzie za chwilę z niej ściągnąć troszeczkę energii. Niech taka nie stoi naładowana. Ale rozjazd. Nie ma nic, tu się wszystko ustabilizowało. Także jest bardzo ładnie. Pamiętajmy, nie zostawiajmy nigdy naładowanych baterii do pełna. Tak, na jakieś osiemdziesiąt procent czy jakoś tak. To sobie mogą stać. Nawet producent zaleca, że rozładowanie chyba do sześćdziesięciu procent i raz na trzy miesiące doładować. Także taka bateria zimę prze-, przeleży bez żadnego problemu. Byle nie była załadowana pod korek. I dziesięć, no, yy, tysiąc osiem watogodzin. Tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię. tysiąc osiem watogodzin wepchane. Także <clears throat> spisuję i robimy podsumowanie. No i finał mamy. Także tutaj już wystarczy. osiemdziesiąt siedem procent, trochę rozładowany. I mamy całość. Powiem wam, kurde, to pogodę czegoś, słońce za mało. tysiąc watogodzin, dziesięć tysięcy watogodzin, nie tysiąc watogodzin. Tylko że myli, licznik zmylił, bo on już kilowatogodzinę pokazuje. <laughs> Kurde, masakra normalnie. Niech to słonko przejdzie, się człowiek ocknie. Ale dobra, słuchajcie, osiem tysięcy trzydzieści osiem watogodzin mamy, nie kilowatogodzin, watogodzin. Mamy pojemność nominalną. Po rozładowaniu mamy siedem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden, co nam daje dziewięćdziesiąt cztery i pół procent, bo to już trzeba w połówkach liczyć, bo jest bardzo duża rozbieżność przy takiej pojemności. Ładowanie, e, to jest dziesięć tysięcy osiem, co nam daje sto dwadzieścia cztery procent, także tutaj, e, nic nowego w standardzie, ale to jest rekord. Słuchajcie, rekord, zobaczcie, musiałem już rameczkę dorobić <laughs> jak dalej, bo się nie mieszczę. Zobaczcie, dziewięćdziesiąt cztery i pół procent. Popatrzcie na konkurencję. No, jest wyprzedzona. I to mi się wydaje, że wynika z tego, że tak, tutaj są już ogniwa trzysta czternaście. Dodatkowo ogniwa są spięte, e, najpierw, e, równolegle, później, e, szeregowo. Czyli tak naprawdę spięte są, e, sześćset dwadzieścia osiem, e, a, i później, e, przez, e, przez, później przez napięcie, czyli najpierw są dwie trzysta czternaście spięte razem, że tak powiem plusem, e, i minusem, żeby zwiększyć ich pojemność i dopiero później to idzie szeregowo, żeby, e, napięcie zwiększyć. Co pokazuję w, w filmach, w opisie filmu wam wrzucę właśnie z testu, tam jest rozebrana ta bateria i wszystko jest spięte płaskownikiem takim sytym aluminiowym.
I mi się wydaje, że tutaj te straty odpadły, bo przeważnie w innych rozwiązaniach są przewody, nie przewody, tego jest tam dużo nakluczone. A tu jest taka konkretna zwarta bryła i tych strat jest mniej. Mi się wydaje, że przez to po prostu udało się więcej wyciągnąć energii. E, może my uzyskać mniejsze straty. O, może tak powiem. O, to, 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 to takie coś. Także bardzo fajnie. No i mówię, temat do, no, do kompera kurde też wsadzi. To już na wieki wieków amen, mówię, na działkę gdzieś. Taką baterię jak się postawia, jak się jedzie tam na weekend, to można balować <laughs> dwa dni, a tak przez na spokojnie niech się to wszystko ładuje. E, kurde, elektryka nawet może podładował w międzyczasie z pięć kilowatogodzin by wyciągnął. Nie wiem, no powiem wam, dla jednych bez sensu taka bateria duża dwanaście woltów, a dla drugich się przydaje, ale ja najbardziej do tych właśnie do takich różnych łódek, e, gdzie wiecznie tej energii brakuje, a tutaj i można amperażem pociągnąć konkretnie, bo to dwieście amperów to można ciągle ciągnąć i bez żadnego problemu. E, ona się z tego śmieje. No i jak widzicie, idzie to jeszcze przez noc naładować, jeśli byście ją oczywiście o te osiem kilowatogodzin wypływali. A to kurde, osiem kilowatogodzin wypływać, to niech się wypowiedzą ci, co pływają. To musieli cały czas chyba pływać, nie? Nie wiem, nie wiem, ja nie w temacie jestem. To się wypłynie i tam się siedzi, nie? Albo coś tam się robi, wędkuje, albo się pływa. Nie wiem, <laughs> niech się wypowiedzą ci, co są. Dobra, słuchajcie, w opisie linki do baterii i promocja. Promocja, jak patrzyłem ostatnio, to jeszcze trwa, także ta bateria też około cztery tysiące siedemset dalej kosztuje. Dziękuję za suby, lajki, kawy, także trzymajcie się ciepło, wszystkiego najlepszego, a ja co? A ja się biorę dalej za kolejne tematy, testy i lecimy z tematem dalej. Trzymajcie się, cześć!